Także witam was, tutaj F S, dzisiaj jesteśmy na serii Małe Gospodarstwo i Spółka sezon drugi Farmingu Simulator dwadzieścia dwa. Jesteśmy, o, od razu tu piszę grę, to wam powiem, jesteśmy na mapie Rogatki. Ym, to jest sezon drugi, mamy pól, no od razu tak z pola na szybko mamy łąkę, łąkę, pole, pole, no i dobra, wchodzimy na gospodarkę. Jesteśmy na mapie Rogatki, pole numer dwadzieścia osiem, jak się ktoś pyta, otwieramy bramę. W pierwszym sezonie mieliśmy ten yy, świnie, a teraz będziemy mieć krowy. Motor, tak, chałupa, obora. Mm, dobra. Tu mamy, zaczynamy stąd. Pług, trój, trzyskibowy. Nie wiem, czy to Unia, czy co to. Jakieś brony y, czwórki. Talerzówka dwa i pół metra. Nasz ciągniczek. W tym sezonie będziemy mieć jeden ciągnik. Bo rzadko patrz, widzę, że na YouTubie, że jest, że jest jeden ciągnik. Zawsze są dwa, trzy, więc będziemy mieć jeden Z pięćdziesiąt dwa jedenaście. Zgrabiarka pięciogwiazdowa, kosiarka rotacyjna, agromet, lis, Słupsk Z sto pięć łamane na jeden, taka zwykła karuzelka, siewnik i karnia, tak wiecie, szybko wszystko wam pokazuję. No i taka wiata jako garaż w oborze. Krów jeszcze nie kupiłem, ale będą. Rozrzutnik w formie też przyczepy, bo nie będziemy mieć przyczepy, tylko rozrzutnik. A przyczepa, bo żniwa. O, patrzcie, co to jest? O, patrzcie, wałek. Oj, weźmy go. O, patrzcie, możemy sobie to zdjąć. Tutaj co coś jest jeszcze? O, Simple I C to ma, więc sobie widzicie. Dobra, kij z tym już. Ym, rozsiewacz Rauk. Opryskiwacz Pilmet, tak jak dobrze kojarzę. Obora na chyba piętnaście, na dwadzieścia krów. Na razie nie mamy, ale niedługo będą. Brama taka, wiecie, krzywa, mała, bo tu by się rzadko jeździło. Szklarnia. Taka mała też, widzicie, będą, nie wiem co będziemy, możecie wybierać pomidory, yy, sałatę i truskawki, będziemy hodować, zobaczymy co jeszcze. No i tu jest z tyłu wyjazd. Taka gospodarka, wiecie, malutka i kombajnu nie będziemy mieć, prasy też będą usługi już zrobione.
Wiecie, bo mógłbym przeczytać, ile odcinek ma, żebym wiedział, yy, nie mogę wyłączyć. Dobra, zaraz. O, trzy minuty, tak jak w sumie sezon pierwszy. Sezon pierwszy byliśmy na mapie Boćkowo, tak. To był jeszcze poprzedni kanał, sezon pierwszy. Może dam wam link do starego kanału, możecie sobie obczaić w opisie. A w ogóle jeszcze, no, powiem wam tak. Mm, będą takie kontekst, że będą normalne odcinki z gadaniem, jakieś takie, tak teraz. Będą odcinki z ujęć, że na przykład będzie na początek i koniec. Ja po prostu będę nagrywał, jak na przykład robię, na przykład jakieś ciekawe ujęcia. Mogą być nawet timelapsy. Nawet będą, będzie dużo fikcji. Może w tym odcinku, no w tym odcinku nie ma co robić. Zobaczymy, zobaczymy jakie możemy tutaj krowy kupić. A i na start jeszcze możecie mi powiedzieć, jak, jakie pieniądze mamy ustawić. Widzicie, jeszcze mam... O, jeszcze miałem dwukółówkę kupić. To mo może kupimy. Bo zapomniałem, teraz mi się tak przypomniało, transport zwierząt, taką dwukółówkę. Ale będziemy od tego sąsiada pożyczać. Dwukółówkę. Mm, taką. Dobra widzowie, nie ma co robić, później z niej może coś nagram. Także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!